Luz, nie ma problemu.
A że co?
Dołączymy się do tego przedsięwzięcia.
No i fajny haj.
W jaki sposób?
Normalnie jak będziesz czegoś potrzebował, to dzwonię ci po normalnych cenach, to opierdolę. Bez bicia, bez niczego.
Aha.
Jak trzeba będzie jechać gdzieś, wyjechać, gdzie będziesz miał chłopaków, dzwoń. Jedziemy. Jak ja będę potrzebował waszej pomocy, też będę dzwonił.
No to umów się z małpą na deala i go rozjebiemy.
Nie, nie, ja mam inny plan na to.
Jaki?
Ale jeszcze potrzebuję czasu. Moje danonki już działają w tej kwestii. Na chwilę obecną jest bardzo duża impreza na hotelu. Bawi się tam e, chyba wszyscy szefowie e, tego całego burdelu, czyli już mówię. Moment. E, szefostwo I M S-ów, mechaników i jakieś reszta śmietanki. Jest podobno gruba biba tam.
Halo.
Mam plan.
Pierdalamy się tam, kurwa, robimy im kogo z dupy, kurwa, każdemu, kto jest na hotelu.
Ja im tam rzucę Mołotowa.
Kongo z dupy.
Człowieku.
Ile chcesz?